A w dzisiejszym odcinku, jako maleńka Macedonia, postaramy się podbić całe Bałkany, a następnie zająć Europę. No witam, witam moi drodzy, Macedonia Północna, dajmy sobie poziom trudny, agresywność klasycznie na 200 i zaczynajmy. No Macedonia na pewno nie jest silnym państwem na start, ale mamy tutaj fajne państwa do zjedzenia na start. Albania, Czarnogóra czy Kosowo, to są fajne takie cele na start. Nawet możemy od razu ich sobie tutaj wziąć na rywala. Albania, nawet nie mogę niektórych, ale dobra, to sobie weźmiemy jakieś tam inne państwa. Poprawię sobie relacje z takimi państwami jak Bułgaria, Grecja, Rumunia, no i tutaj Serbia. Serbia też jest dosyć silna na start. Punkty w dyscyplinkę, nawet już mamy bonus do dyscypliny na początku, więc już w sumie mamy na maksa dyscyplinę na start, co jest bardzo fajne. Mamy troszkę pieniędzy i te pieniądze, moi drodzy, poświęcimy na rozwój naszej armii, żeby troszkę nam tutaj urosła. To prawda, może być tak, że na początku nie będziemy za bardzo zarabiać, ona tracimy, ale muszę mieć pewność, że podczas ataków na pewno damy radę. Dobra, 28 koła, myślę, że damy radę. Od razu tutaj pogarszam relacje sobie z Kosowem i Albanią, no i też z Czarnogórą też możemy, bo potrzebujemy ich szybko zaatakować. Nawet już zaatakujemy, nie będziemy czekać. Punkty muszą być dyplomat. Dawaj, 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 dawaj Kosowo, nie poprawiaj ze mną relacji. Dobra, po pierwsze tak, widzę, że mamy możliwość sojuszu z Grecją. Aha, punktów nie mamy, dobra, to może zaraz tutaj się zgodzą. Od razu lecimy tutaj na fast attack. A, w ogóle sobie nie wziąłem czegoś takiego jak szarże. Tutaj gościa mam pod atak jednostek tylko. I dobra, jedziemy z nimi, więc bardzo dobrze. Raz i dwa. Piękna sprawa, przejmujemy. Oni już nawet tutaj zaczynają budować jakieś rzeczy, więc też fajnie. Czarnogóra, ale już tutaj zareaguje Albania. A mordo, nie tutaj. Nie chcesz być moim ziomkiem? Bądź moim ziomkiem, póki mam pieniądze jeszcze. Grecja, Grecja, dawaj, dawaj. Dawaj sojusz. Dobra, mamy sojusz, moi drodzy, z Grecją, tylko punktów nie mam. Dobra, udało się. Ty, akurat mi zniewagę wysłali. No ale dobra, <laughs> udało się tak czy inaczej. Więc sobie teraz weźmiemy tutaj Greków, żeby nam pomogli zarówno z Albanią, jak i z Czarnogórą. Więc tutaj sobie wbijemy. Dobra, zobaczmy, ile oni mają armii. 10 koła, okej, okej. Tutaj mamy Albanię. Czy ja pokonam armię Albanii? Też 13 tysięcy tylko. No to super, ty to dawaj tym Grekiem przejmujemy. Ty to w sumie pokonałbym ich sam w sumie. No to wygląda. Tylko kwestia, ile będę mógł zabrać. Nawet nie mogę wziąć wszystkiego, ale w sumie to nawet dobrze, bo dalej może będą mieli sojusz z Albanią, więc teraz sobie popodbijałem trochę. Muszę trochę tutaj teraz ogarnąć, żeby no nieco mniej wydawać. Na pewno musimy asymilować tereny, bo no finansowo jest lipa, ale dobra, jak wyłączymy też badania, to te pieniądze jakoś tam będą się gromadzić i mam możliwość ulepszenia tutaj akademii za 175 golda, to się zawsze opłaca, to zawsze trzeba ten event brać. I teraz tylko czekamy, aż nam się skończy rozejm i znowu będziemy w nich wjeżdżać oczywiście. Punkty dziedzictwa oczywiście w dyscyplinkę. Rozejm mamy do 34 roku, więc 3 lata trzeba poczekać, a w międzyczasie jakieś tutaj budynki ekonomiczne możemy sobie strzelić. O, nawet mamy tutaj złoto. I to w sumie tą prowincję ze złotem moglibyśmy sobie fajnie zbudować. W razie czego, to myślę, że byłby dobry case. No, jesteśmy największym producentem złota od razu. Dokładnie, 17% od nas. No i bardzo fajnie, to jest super, bo zawsze dzięki temu nam pieniądze mamy większe. Możemy, moi drodzy, znowu zaatakować ponownie. Więc zróbmy sobie tak, utrzymanie tej wojska już normalnie niech będzie, żeby te morale skoczyły wyższe. Bośnia i Hercegowina zareaguje, ale dobra, powinniśmy dać radę, to raz. Dobra, po pierwsze tutaj właśnie tylko tutaj jakieś 4000.
Co prawda Bośnia-Hercegowina przyjdzie, ale my mamy właśnie Greka jeszcze tutaj po swojej stronie i Grek ma całkiem niezłą armię, a ta Bośnia ma tylko 19 koła ludzi. No to o czym my mówimy. Dobra, więc bardzo fajnie. Możemy sobie tutaj zabrać tereny. Albanię już też troszeczkę gryźniemy, więc dobrze, kolejne prowincje, moi drodzy, zdobyte, więc jest okej. Rośniemy tutaj w siłę. Jak tam relacje z sąsiadami? Są okej, dobrze. No Bośnia może być naszym następnym celem, tak samo Chorwacja, chociaż Chorwacja może być silniejsza. O nie, Albania mi ten, Grecja zjadła mi Albanię do końca. Kurde, niedobrze. Jakbyśmy zaatakowali Bośnię i Hercegowinę, oni w ogóle nie mają sojusznika. Więc to jest fajny case. Dobra, oni mają tylko jakieś 19 koła armii, więc i tak jesteśmy silniejsi. Troszeczkę jednostek straciłem, ale nie jest źle. I kolejne tereny do nas. Sarajewo, mamy stolicę. Trochę już też stolicę sobie poulepszałem. Akademię tutaj też musimy iść do przodu, bo później będzie problem. Słowenia zareaguje, a nam się skończył już ten sojusz tutaj. O kurde, musimy poprawić relacje z Grekami. O kurde, ci nas już tutaj wszyscy na rywala biorą. Kurde, Grecja, musisz mnie pokochać. Jak nie będę miał sojusznika, będzie lipa. Dobra, ale tutaj ziomek pokonany. Tutaj jeszcze walczymy, walczymy, walczymy. No to 28 tysięcy wojska mega starcza na podbój tutaj Bałkan. Ej, moglibyśmy nawet tutaj już trochę... Dobra, nie będziemy wchodzić tak w tą Słowację, bez przesady. Słowenię, sorry, sorry. Słowacja, Słowenia, nie wiem. Zobaczcie, co się dzieje. Polska tutaj, moi drodzy, zjadła Białoruś, wbiła się tutaj w Litwę. Litwa jest wasalem polskim. Prawidłowo. Szwecja zjadła sobie Finlandię. W ogóle coś możemy zrobić z Macedonii jako kraju? Jugosławia albo Imperium Macedońskie. A to w sumie tutaj musimy tylko przejąć. Okej, to jest jakiś pomysł na nas, pomysł na przyszłość. Zaczniemy też sobie w amfiteatry lecieć, bo to przyda. Bonus do punktów dziedzictwa. Szwajcaria oferuje sojusz, niech będzie, zawsze taki sojusz. Myślę, że moglibyśmy też sobie zaraz zwiększyć tą armię do 40 koła. Jak tutaj w ogóle sytuacja wygląda? Grecja rośnie, Grecja rośnie, Grecja się robi niebezpieczna dla nas, ale dalej mamy z nimi dobre relacje. Moglibyśmy zaatakować Chorwację, tylko Węgry zareagują, albo wbić się w Słowenię. Muszę też poprawić relacje z Włochami, bo są dosyć blisko. Oj, właśnie tutaj kurde zareagują Serbia i Italia, to niedobrze. Chyba że ta Chorwacja. Możemy zrobić testa, czy będą tutaj mieli odpowiednią siłę, żeby się przeciwstawić. Damy sobie na utrzymanie wojska na maksa. Zobaczmy, zobaczmy, czy damy radę. Pyk, idziemy na stolicę. 28 tysięcy wojska. Okej, okej, dobra, przyszli jeszcze chłopaki z Węgier i minimalnie to wygrywam. Minimalnie, minimalnie, co nie? Dobra, tutaj coś postaram się popodbijać. Podzyskamy manpower, żeby wojsko się zregenerowało. Nie wiem, czy tutaj w ogóle ta Szwajcaria dojdzie tutaj do mnie. Dobra, kolejna bitewka, 30 koła mam, on 20, dobrze. I teraz nie ma Węgra, nie ma Węgra, spróbujmy mu zniszczyć armię. Dobra, Węgier idzie, ale armia przestała istnieć. Dobra, moi drodzy, udało się. Chorwacja też dostała po główce. Zabieram im dostęp do morza, pozdro. Polaki teraz będą do nas przyjeżdżać na wakacje. No, ale trochę ciężka była wojna, straciliśmy dużo manpowera. Jakbyśmy zaatakowali Słowenię, to niestety reaguje Serbia, więc chyba będziemy zjadać sobie Chorwację po prostu dalej. Też trzeba uważać tutaj na Greka, ale z Grekiem na szczęście mamy w miarę dobre relacje. Pakt obronny z Włochami jak najbardziej. To teraz mnie nikt nie zaatakuje przez pewien czas. To może ten czas wykorzystamy na rozwój tutaj Ekonomiczny. Tylko szkoda byłoby nie atakować takiej Chorwacji, więc róbmy to. Tutaj raczej będą słabsi, no właśnie, już są słabsi, o wiele słabsi. Nawet jak tutaj Węgier przyjdzie, to też dostaje po głowie. Bardzo dobrze. Zniszczmy mu armię, żeby nie było problemu. Wracaj tu. O właśnie. Nawet już może weźmiemy trochę terenów od Węgra. No dokładnie, już mamy taką możliwość. Nawet byśmy mieli już dostęp do Austrii w razie czego, jakbyśmy chcieli Austrię podbić. Punkty przewagi kolejne. Maksymalne morale armii, to też jest zawsze OP. No już tutaj budynki ekonomiczne, już całkiem nieźle to wygląda. Zaraz sobie machniemy tutaj armię do 60 tysięcy. Proszę bardzo. O kurde, Włoch mi zjadł Słowację. A my tu już mamy granicę z Polską. Polska w ogóle trzecia i zjadła Słowację i Czechy. Kurde. A jakbyśmy chcieli Węgra zaatakować, Niemcy zareagują. O kurde. To chyba czas na Serbię, czuję. O, i akurat nie mają żadnego sojusznika. To jest dla nas mega dobrą opcją. Siema. O, akurat łatwo pokonani. Armia zniszczona. No chyba będziemy musieli się skupić trochę bardziej na południu. Czyli właśnie czyli na przykład właśnie Grecję podbić. Hyc! Dobra, całe bierzemy na szczęście. Tylko kurde, jak zaatakujemy Greka, to on ma sojusz z Włochami, co mnie już niepokoi. Austrię możemy zaatakować, ale wtedy zareaguje Rumunia, ale jesteśmy silniejsi od Rumunii. Tylko właśnie Austria jest bita przez Polskę, Ukrainę. Niedobrze. Polska tutaj nam strasznie się rozrasta. To już czuję, że trzeba szybko armię rekrutować. 80 koła już całkiem niezła liczba. O, a tutaj Grecja jest bita przez Rosję i Turcję. Kurde. A tutaj są w tej wojnie? Tak, Włosi są w tej wojnie. No zobaczymy, czy tutaj Włosi ogarną ten temat. My sobie zjemy Rumunię w takim razie, więc zacznę z nimi pogarszać relacje. O kurde, o kurde. A może jednak zaatakujemy szybko tutaj? Co prawda, jakby mogą zareagować Włosi, ale myślę, że oni są mega osłabieni. Zaryzykujemy. Może być tak, że oni armii w ogóle nie mają, co nie? O, idzie włoska armia. Zobaczmy, co oni tu mają. 20 koła tylko jakieś i to zniknęło od razu. Jak oni z akademiami stoją? 13-8, a ja mam 4-4, a nie, to ten 4-4. No to mam o wiele słabszą armię. No ale przewaga liczebna też robi swoje po prostu. Więc sobie wykorzystamy tą sytuację i zjemy sobie tutaj Grecję. Potrzebujemy sojusznika. Turcja nie chce być moim sojusznikiem? Aha, i Węgry mi jeszcze wypowiedziały wojnę. No to nieźle. Nawet całej Grecji nie wezmę. Dobra, coś takiego przytulimy. I teraz dawaj tutaj. Czemu oni mnie w ogóle atakują? O kurde, Niemca mają po swojej stronie. No to tylko żeby, kurde, szybko, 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 szybko na stolicę, szybko na stolicę. Błagam, żeby Niemiec... Znaczy on tu może i tak dopłynąć, bo ma dostęp do morza. Dobra, musimy szybko podbić Węgry, nim Niemcy podejdą, dopłyną, bo oni teraz pewnie okrążają Europę. No pewnie tak, jeszcze się nie zdesantowali. Dobra, damy radę. Ja nie mogę się... Jednak zobaczyłem Niemcy, to miałem takie, o kurde, nie będzie kolorowo, ale dobra, udało się. Polska mnie lubi, Polska mnie lubi, Ukraina mnie nie lubi i to może być problemem. Niemcy takie mało agresywne w dzisiejszej rozgrywce, ale Polska aż za bardzo. I atakujemy Rumunię, bo widzę, że są bez sojusznika, są sami, więc nie powinni być silni. O, 40 koła armii tylko, okej. Dawaj, tu niszczymy armię do końca, chociaż no, tracę, trochę tracę. I lecimy na stolicę. Całej Rumunii nie zjemy, ale spory kawałek. No już tak się robi niebezpiecznie, już się robi tak niebezpiecznie, coraz więcej takich dużych państw obok nas.
A Ukraina nie ma, czekaj, Ukraina nie ma sojuszu z Polską. Jakbym zrobił 100 tysięcy armii, to myślę, że dałbym radę z Ukrainą. Włosi mi oferują sojusz, super. Dobra, armia 100 koła. No teraz myślę, że na luzie sobie damy radę z Ukrainą. Tylko Rosja mi teraz wzięła na rywala. Dobra, lecimy z nimi. Lecimy z Ukrainą. Daj tutaj tą armię. Ile oni tu mają? Co oni tak uciekają? 63 koła. Dobra, dobra, pojechali. Włosi pomogli. Jeszcze tu, zniszczyć tą armię do końca. Dobrze. No i cyk, moi drodzy, Ukraina szybko padła. Tak nie chcę za bardzo granicy z Rosją na chwilę obecną, chociaż w razie czego i tak się zdesantują tak naprawdę, jak będą chcieli. Myślałem trochę złota Polsce, żeby mnie bardziej lubiała, żeby nie chciała mnie tutaj zaatakować. O, możemy sobie dojechać Grecję od razu do końca i jeszcze tutaj w razie czego Ukraina zareaguje, no to Ukrainę sobie też zjemy do końca. Jest tutaj luźno. No i tutaj jeszcze Ukraina znowu pada. <laughs> Fajnie tak wypowiadać wojnę za wojnę jakimś państwom, one wtedy tak dostają mega po głowie. I możemy wziąć sobie całą Ukrainę, całą Grecję. Ile my możemy w ogóle mieć tylko wojska? 200 koła już mogę mieć wojska. Zresztą tutaj muszę zacząć też akademię, bo jesteśmy na pewno do tyłu z tym w porównaniu z innymi państwami. Niech się zrobi druga armia. Jeszcze jak się teraz manpower zrobi, to jeszcze dorzucimy. Tutaj Włochy coś ogarniają w Afryce, ale to w Afryce sobie mogą działać. Jakbyśmy zaatakowali Turcję, to zareaguje Iran. No i w sumie spoko by było. Wywalimy Turcję z Europy i tutaj będziemy mieli z nimi temat załatwiony. Jeszcze tutaj właśnie Włosi nam pomogą, to już w ogóle będzie fajnie. O, Turcja, dobra, 50 koła. Ojojoj, ojojoj, ty straciłem dużo. No ale to są te akademie, co nie? Bo Turcja ma 15-8, a ja mam 6-6. Dobra, jeszcze tutaj Iran przyszedł, ale też jest klepany. Tutaj jedna turecka armia pada. Tutaj znowu bitka. Dobra, ale na szczęście przewaga liczebna nam tutaj pomaga. Dawaj, dawaj tutaj armię do końca, dobrze. Dobra, powinno być git. Już niech tutaj Włosi mi to pozajmują, ja sobie będę regenerował manpower i w razie czego to oni trochę potracą manpowera, a nie ja. Bo też trzeba ich poosłabiać nieco, naszego kolegę serdecznego, żeby nie był taki za silny. Dobra, i udało się. To w sumie, no z Włochami i za plecami to jest naprawdę git. Możemy Cypr jeszcze im zakosić. Jeszcze tutaj troszkę terenów. Mamy bramę do Morza Czarnego. No, coś takiego styknie. I możemy, moi drodzy, sobie zrobić to Imperium Macedonii. O, i ładnie taki niebieskie. Z tego coś możemy zrobić? Nie. Ale dobra, czyli mamy to sobie po prostu takie imperium. Fajne, ładne, miłe, sympatycznie. W Polsce wyślemy znowu hajs, żeby nas za szybko nie zaatakowali. Musimy teraz troszeczkę nie prowadzić właśnie wojen. Właśnie mi wypowiedzieli wojnę. Dobra, ale to jest wojna obronna. Tylko jeszcze Francuzi, co nie? A ja nie mam już sojuszników. No to super. Ale dobra, może się uda obronić. Dobra, ty, dajemy radę się obronić z tego, co widzę. Może nie będzie aż tak źle, bo teraz bitwę wygraliśmy i to z Francuzami i z Polakami. Jednak wszystko pod obronę to daje radę. No obrona jest ogólnie OP strasznie, tak naprawdę. No tutaj jeszcze złapiemy polską armię, tutaj znowu, jak coś to Polacy mnie zaatakowali, żeby nie było. Możemy jeszcze tutaj do niego sobie pójść. O, tutaj akurat na Francuza spotkaliśmy, ale dobra, też dajemy radę. Nie, no dobra, musiałem jednak, moi drodzy, wczytać gierkę, bo no są za silni. Nie dałem rady manpowerowo z nimi. I tu akurat wracamy do momentu sprzed wojny. No i musimy w razie czego wysłać pieniądze Polsce. I musimy mieć sojusznika. Czemu to w ogóle... A teraz mamy sojusz? A nie, oni mają sojusznika. Dobra, no się skończył z nimi sojusz. Kurde, sojusznik, sojusznik. Może Turcja chce być moim sojusznikiem jednak? Albo Hiszpania? Nie, no nie mogę, wszędzie blokowane relacje. O, nie, no ta Polska jest ogromna, już nawet Niemca tutaj zjadła trochę. Tylko jak będę widział, że Mamy już bardzo słabe relacje z Polską, trzeba wysyłać jej hajs, żeby się po prostu odwaliła od nas. Znaczy, jesteśmy w takim momencie, że nas stać na to, żeby Polsce wysyłać pieniądze. No ale tutaj jakoś bardzo na tym nie tracimy. A w międzyczasie Akademię. O, sojusz z Rosją. I co jest ciekawe, Polska ma teraz wojnę. A się skończyła, ale mieli wojnę. Ty. Aha, co to jest, że... Co, oni mają jakiś pakt? Oni mają pakt obrony z Rosją, kurde. No dobra, trochę lipa. Ale moglibyśmy Włocha zjeść. Wykorzystać Rosję do tego, żeby nam po prostu tutaj pomogła. My sobie wbijemy tutaj i będziemy szli. O, jest tu jakaś włoska armia idzie. O, wbiła się w nas. Dobra, pokonujemy ich dosyć ładnie. Tu jeszcze armię też zniszczyć i dobić tę armię tutaj. Okej, okej. Ślicznie, ładnie, miło i sympatycznie. No i dobra, oni chyba już armii nie mają. No dobra, ale Rosja na pewno nam pomoże tutaj poprzejmować trochę terenów. A oni tutaj coś latają. A nie, on manpower poszedł zregenerować na stolicę. No i git, dobra, jednak Włosi się okazali słabsi niż sądziłem. Tutaj zakosimy nieco sporo terenu. Oddzielamy ich tutaj od Francji i Polski. Dobra, jak mam Rosję na sojusznika, to już nie powinno być aż tak źle. Póki mam ten sojusz. Mogę mieć 300 tysięcy armii? Mogę mieć, to zaraz sobie też strzelimy. No ale póki co możemy sobie bić ten Włocha do końca. Na autopilocie w sumie, bo on tutaj już nie będzie zagrożeniem. Niszczę mu armię totalnie. No i będziemy się wzmacniać na nim bez większego problemu. No i wyrzucamy go sobie do Afryki, niech on sobie tam w Afryce działa. I teraz tak, bo widzę, że Polsce skończył się ten pakt obronny z Rosją i moglibyśmy ich pojechać. Chociaż w sumie akademię. Chociaż z Rosją, kurde, a to kiedy mamy sojusz z Rosją? Do 85, jeszcze trochę czasu jest. O ile teraz tych rzeczy możemy sobie zrobić. Jak w tych Włoszech jest strasznie dużo rzeczy do budowy, jeżeli chodzi o te wszystkie cuda, a tutaj zawsze bonusik, jakaś tam poprawa relacji, jakieś punkty dziedzictwa, atak jednostek, no to jest akurat bardzo fajne. Polska jest bita, Polska jest bita, Polska jest bita przez tutaj trzy państwa, to jeszcze my dojdziemy do tego z Rosją. Dopomożemy Polsce w upadku. Dobrze, dobrze. No tutaj jeszcze Francuzi idą, to jest ciekawe. Nie wiem, co tu się stało z tą Polską, dlaczego tak, a nie inaczej. Spór terytorialny i tutaj Dania, Szwecja, Francja reagują. Mieli pewnie jakieś pakty obronne, więc dobra. Będzie spoko case, żeby sobie tutaj Polskę zjeść. O! I tutaj pouwalniali jakieś rzeczy, a my jeszcze tutaj dobijamy Polskę. Okej, dobra, dobra. Więc w sumie możemy tutaj zjeść bardzo w sumie całą Polskę. Jeszcze tutaj kawałek Niemiec. Więc fajno, fajno. Ładnie to wygląda. Teraz będziemy mogli zjeść sobie Słowację i resztę. Tylko tak, kto tu im gwarantuje niepodległość? Dania? No dobra, to w sumie nie będzie trudne. A, Rosja nas nie lubi, szkoda, szkoda. Dawaj ich, dobrze. Danię sobie też możemy od razu zjeść. O, Turcja nam wypowiedziała wojnę. Turcja z Iranem. Okej, to bierzemy tak, Słowację, bierzemy tu tereny. A, wysoka agresywność. To troszkę zrezygnujemy z Danii i lecimy tutaj w stronę Konstantynopola i musimy się zmienić w obronę. To oni nas atakują. Najpierw musimy ich całkowicie tutaj rozjechać armię. Dawaj ten Iran, gdzie uciekasz? Oni w sumie mogą mieć razem większą armię niż moja. No ale to wiadomo, boty się tak nie stakują. Dobrze dla nas. My mamy sporo manpowera w zanadrzu. Ten Iran tylko mi tutaj tak trochę przeszkadza, ale dobra, też ma bitą armię. No i dobra, jak trochę Tą armię pojechaliśmy, to możemy sobie tutaj puścić automata, Age of History 3 w automacie i po prostu zaraz sobie tutaj tą Turcję pojedziemy. Nawet im zabierzemy sporo terenów, czemu nie? Trzeba się wzmocnić jeszcze bardziej. Tu nie mogę za dużo, bo agresywna ekspansja, chociaż czekajcie. Tu sobie możemy zmniejszyć tą agresywną ekspansję. No w sumie jakiejś dużej różnicy nie ma. A niech będzie, jeszcze sobie hajs wzięliśmy na wojsko i wracamy tutaj do Europy. Pójdziemy sobie w amfiteatry. No to już jest taki poziom rozgrywki, że musimy mieć tutaj punkty dziedzictwa, żeby też budować szybciej na przykład budynki. O, możemy sobie tutaj za 1600 i let's go. No i porobić tutaj ekonomię, żeby się to szybko wybudowało, żeby przychody były, bo w sumie, o, już pół miliona armii możemy mieć, no to trzeba to zrobić. Szybko zjemy sobie Czecha, bo widzę, że tutaj Francja działa i zjadła tutaj te mniejsze kraiki. Chyt, nie możemy na to pozwolić. A jakbyśmy zaatakowali Niemca, Irlandia zareaguje, też spoko opcja. Możemy zjeść, czemu nie? A Irlandia jak się trzyma? Słabo, słabo. Tutaj widzę, że też, kurde, nie mogę wziąć wszystkiego. Dobra, to sobie odpuśćmy trochę. A czekajcie, mam 8000 punktów. O, i elegancko, 98. A co jeszcze tą wyspę mogę? Mogę. Super, jest dobrze. O, Białoruś wróciła. Aha, bo to z Polski chyba wypadło. O, Litwa, Łotwa, Estonia. Znaczy, dobra, bez Estonii zareaguję, ale możemy sobie wziąć znowu państwa, tylko mamy... O, właśnie, trzeba poczekać trochę z agresywną ekspansją. A co sobie poczekamy po prostu w trakcie wojny. W wojnie, że tak powiem. I teraz mamy pieniądze, żeby robić tutaj rzeczy. No, cyk, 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 a te akademie lecą jedna za drugą. I Francja nam wypowiedziała wojnę. Tu już możemy wchłonąć. Gdzie jest ta moja armia? Tutaj i chyba została trochę pokonana. Słuchajcie, niech się cofną gdzieś tutaj, zgromadzą się w jednym punkcie. A jedną armię mi zniszczyli skubańcy. Jak oni wyglądają? Oni mają morale strasznie wysokie, kurde. No ale dobra, obroniłem się. Mamy manpower, musimy po prostu poczekać, aż się zregeneruje. Powinniśmy dać radę. No z taką armią, 200 tysięcy. Oni się we mnie wbijają tak naprawdę. Mamy 5000 manpowera w regenerację, więc myślę, że powinniśmy dać radę. Jak już jest taka kwota, jak już tyle ludzi się jak taką rekrutację mamy, to już później właśnie to już nie jest aż taki problem w tych wojnach, nawet jak gdzieś tam przegrywamy pierwsze bitwy i zniszczą nam armię, to po prostu regeneracja tutaj zasobów ludzkich daje ogromną przewagę. No i właśnie, oni to już jakąś 30 tylko wchodzą. No to jest właśnie takie, że te boty, jakby zgromadziłby Francuz całą armię i byśmy się tak starli, to raczej bym przegrał, co nie? Ale że oni nigdy tego nie robią, to jest mega spoko dla nas opcja. Dawaj tutaj tą armię. O, tu, tu, tu. I nawet widzicie, stoi po prostu armia obok, zamiast się dołączyć do bitwy. Ja sobie teraz mogę wszystkie jednostki tutaj tak po prostu niszczyć. O, i czekać po prostu, aż oni wejdą we mnie. No i oni już armii nie mają, co nie? Masz jeszcze tu gdzieś armię? Coś tu biega? Francuskiego? No nie. No i ja sobie teraz mogę puścić Autobota i on sobie mi to już wszystko odbije, poprzejmuje, a Francuz nawet jak gdzieś tam wyciągnie jakieś takie małe jednostki, to moje, nawet tam jedna armia 100 koła powinna sobie dać na luzie radę. No, a trochę musimy tutaj poprzejmować, bo Francja jest spora. No i na luzie. Na luzie. No, tylko to agresywna ekspansja. A mam jakieś punkty przewagi, żeby agresywna ekspansja była mniejsza? No niewiele mogę wziąć. Weźmy sobie tak, tu wysepkę sobie weźmiemy, tu sobie weźmiemy coś takiego, cyk, cyk. 9,9,7. No i teraz musimy te pieniądze, co mamy tutaj nagromadzone tak sporo, wydać sobie właśnie na armię. Może mieć 600 tysięcy, no i tyle zrobimy. Czyli jeszcze 4 armie. Jedna, druga, trzecia i czwarta. I myślę, że to jest GG. To jest GG.
Możemy się wstawić na szarżę, na atak. I teraz przydałoby się powalczyć z Rosją. Rosja nas mega lubi, Japonia zareaguje, kurde. Ale to kiedy oni mają sojusz z Japonią? A to jest pakt obronny. Ej, jeszcze tylko rok, dobra, w sumie nie cały. No i teraz byśmy mogli z nim wypowiedzieć. Tak, możemy mu wypowiedzieć wojnę w razie czego. Myślę, że taka armia da radę na Rosji. Tak, bo oni mogą mieć tylko maksymalnie 400 tysięcy, co prawda jest bot, więc mogą mieć więcej, ale... O, i Francja zareaguje. Dobra, to w Francję pojedziemy. Tylko teraz tak, musimy najpierw zniszczyć całą armię rosyjską. I po prostu wbić się tutaj gdzieś. O, atomówki mi zrzucają. Poczekać, że tutaj cała rosyjska armia podejdzie. Przejmuję mu tu tereny, więc na pewno tu przyjdzie. O, za pleców idzie, za pleców. Dobra, dawaj, dawaj, dawaj. Dobra, dużo starcie. Ładnie, ładnie. Dobra, padają elegancko chłopaki. Idziemy teraz tutaj na tę prowincję. Dawaj, dawaj, tutaj gdzieś tę armię trzeba zniszczyć do końca. Coś tam straciłem, ale niewiele. Dawaj na Moskwę. Albo tutaj jeszcze tą armię zniszczyć. No trzeba niszczyć armię, co nie? To jest podstawa po prostu wojen w Age of History. Zniszczyć armię wroga, wtedy już jakoś to będzie szło. Będzie sympatyczniej. Tutaj coś Francja jeszcze próbuje, ale Francję to możemy olać. W sumie włączmy Autobota. Myślę, że już dam radę. Sądzę. Dajmy sobie tak, tak, tak i zobaczmy, jak tutaj sobie biegam po Skandynawii, po wszędzie, po Wyspach Brytyjskich. Tutaj niszczę wszędzie armię rosyjsko-francuską. Przejmujemy to. A, my nie tylko my zaatakowaliśmy Rosję, tylko też, moi drodzy, Japonia i Korea. No to spoko. Tak na spółę, czemu nie? To my sobie weźmiemy Europę, a niech oni sobie tam biorą co tam chcą. Weźmiemy sobie Krym do tego momentu. O, polecimy w Skandynawię. A w sumie wiecie co, dawajcie YOLO z agresywną ekspansją. Ej, nie mogę tyle wziąć, ja nie mogę. Tu jeszcze mogę, okej, okej. Tu jeszcze mogę. Aha, tylko dotąd. Dobra, najwyżej sobie ten, jeszcze powalczymy z Rosją, jak będzie taka potrzeba. Tutaj musimy Finlandię dojechać. Stany Zjednoczone zareagują. Do kiedy oni mają sojusz ze Stanami? 20. W sumie do grudnia, możemy poczekać. A mają kolejny. No dobra, prawda jest taka, że zanim Stany tutaj polecą, to już będzie koniec. Stany nawet nie zdążą tutaj dopłynąć. To jest taki minus takiego wielkiego, dalekiego sojusznika. Nawet mamy spoko, bo mamy rozejm ze Stanami, więc mnie na pewno nie zaatakują. Ja bym sobie teraz zapolował na Hiszpanię. Jakieś tam Maroko zareaguje. Oni co prawda mają trzecie miejsce na świecie, no ale błagam was, ja mam pierwsze. Że tutaj na luzie zniszczymy im armię. No nawet bot już po prostu to ogarnie. Nawet ja nie muszę tutaj kiwnąć palcem. Po prostu tutaj jednostki Wielka Szarańcza Macedonii Północnej, znaczy w sumie Imperium Macedońskiego już sobie to załatwi temat. I nawet może być koalicja, mnie to tam nie boli. Weźmiemy sobie dotąd tereny, bo nas tylko Europa interesuje. Tutaj Brytania, Wyspy. No i git, moi drodzy, została tylko w sumie Francja oraz Islandia. Jeszcze tutaj wysyłają nam pieniądze, dzięki, dzięki. Jakby tutaj, jakby nas nie byłoby stać. Ale okej. Islandia, let's go. Islandia, masz z kimś sojusz? Nie, jak zwykle. Islandia właśnie tak dziwnie. Zamiast się dogadać z Grenlandią czy coś, stworzyć wielki, wielki sojusz lodowy, albo dogadać się z jakimiś krajami skandynawskimi, chociaż już nie było tych krajów skandynawskich, to oni tak zawsze siedzą, czekają sobie po prostu, aż ktoś ich podbije. O, Rosja zareaguje, ale no nie boli nas to. Myślę, że tutaj znowu Francję pojedziemy na luzie. Dokładnie. I nawet spoko, że jeszcze tutaj Rosja reaguje, bo będziemy mogli tą Rosję pojechać. Co oni tutaj pływają dziwnie? Francja jeszcze ma gdzieś tereny? Takie poza ten? Nie no już tutaj, o, ale Japonia nagle urosła. Hyc, tutaj bierzemy tereny i hyc. Aha, kurde ty, tak mało mogę? Ale w sumie, kurde, nie sprawdzę, jakich terenów nam brakuje, bo nie można z Macedonii zrobić Unii Europejskiej. Zróbmy tak mniej więcej, że te tereny europejskie Rosji tutaj, no teoretycznie powinniśmy iść aż po sam Ural, ale bez przesady. Chodzi nam tutaj bardziej o takie symboliczne podbicie tych państw. No i moi drodzy, pięknie, Rosja to same stepy aktualnie. Które miejsce ma Rosja, jak ona tak wygląda? 16. No dobra, bo jest mało państw w sumie. My sobie teraz możemy to wszystko poogarniać, moi drodzy. No i udało się. Moi drodzy, z malutkiej Macedonii Północnej stworzyliśmy potęgę, która przejęła całą Europę. Więc ja mam nadzieję, że odcineczek wam się podobał. Jeżeli tak, nie zapomnijcie łapce w górze, komentarzu, subskrypcji. Na razie trzymajcie się, hej.